Je me rallume un zoula, je récupère de la moula, j'ai même pas dessoulé. Heuss l'enfoiré, les méchants, tu me reconnais, les deux bois, les showcases, les tempêtes de la monnaie. Donnez-moi de la moula, une bouteille de cola, j'ai même pas décollé. Qui t'a compressé, c'est pour mieux décompresser. Demande au V, c'est pas du rap de caissier, les aristocrates sont là que pour encaisser. Caissier, encaissé, je sens que je vais tout casser. Torina, juste avant son décès, guitarisé comme un mec d'ACDC.
Jedziemy. Siejemy zboże, jadę tam na chwilę do taty. Odpaliła. Tam taki mały kawałeczek jest tego owsa. Dosłownie. Pół hektara. Ale trzeba zasiać, nie? I jadę tam właśnie do niego. I będziemy walczyć. Raz, dwa zejdzie. Wrócimy, wyczyścimy siewnik i zasiejemy pszenicę jarą. Tam trochę jest do zasiania, więc sobie dzisiaj ponagrywam. Ładnie leci. To możesz w tom i z powrotem jeszcze jechać, ja se drona dopiero rozłożę. Jeszcze jest tak... Pół zeszło dopiero może. Pół zeszło. No, niech jedzie. Se drona odpalę. Dzisiaj nie... Może na pszenicy sobie pojeżdżę trochę. Posieję. Chciałem nagrać. No to komputer dobrze wymierzył, teraz zamyka. Ścieżka.
Jak od linijki. Stary siewnik, ale sieje dobrze. I który pół? A dwójka, nie?
Tak jak teraz. Tam se równo jest, tylko nie kombinuj kierownicą, nie machaj. Cały czas se równiutko, tak nie kontruj, nie? Ona sam cię prowadzi.
No wiem. Ale leciutko jednak trzeba trzymać, nie? Tak przy oraniu jest.
Jedź, jedź, jedź. Cały czas se wolniej jedź i już podnóż. Dobra.
Dobra, teraz... Zapało się? Muszę dosypać, bo nie starczy na poprzeczniki. Tak idealnie wymierzone.
Tak. Kurwa, cały worek będzie za dużo.
To pół usypiemy.
Pół i pół zostawimy.
No i zasiany. Poprzecznik tylko ten i tamten. Ja też się przejechałem trochę. Jedę pooprzątać. Wyczyścimy siewnik. Zrobimy próbę kręconą na pszenicę jarą. I zasiejemy pszenicę jeszcze dzisiaj, nie? No jedziemy siać jeszcze pszenicę jarą teraz. Kurde, ale wtopa trochę. Bo się okazało, że przy zamykaniu na ścieżki jedna ta zapadka nie działała cały czas i zamykało tylko na jedną stronę, a druga była cały czas zamknięta. I kurde, tam to pole, to pół hektara, to będzie takie posrane. Tak będą, kurde, dziury. No ale nie wiadomo, ile to się zrobiło ich. Prawdopodobnie od początku tak szło. Ale jak robiliśmy próbę kręconą, to niby wszystko było git. No ale no. No i... Ale nie będziemy dosiewać. No jak będzie, tak będzie, to jest tylko tam mały ułamek. Teraz najwyżej tata jak będzie widział, jak nie będzie się przełączać, to ręcznie będzie wychodził. I no dopiero na jesień, bo to ostatnie siewy, dopiero na jesień będziemy to remontować. Jeszcze ten jeden sezon siewnik zasieje na pewno. Ale jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zapraszam. Łapę też można strzelić. Przyda się.
A my lecimy dalej z pracą. Muszę przestać mówić lecimy, bo to jak choroba. Cały czas mówię lecimy, lecimy. Umieliśmy tam siać groch, czyli ten łubin czy coś tam, ale no tu jeszcze muszę uciągnąć, bo jest jeszcze nie zrobione, ale to będziemy robić teraz. I tutaj tą glinę też, tu będzie kukurydza, a były buraki wcześniej, ale mokro jest jeszcze. No. Miał być łubin, ale jednak nie. Będzie pszenica jara. Zobaczę na worku, co to jest, bo już teraz zapomniałem. Jak przyjadę, to wam pokażę, z czego to jest, co to za pszenica. Trzeba rozłożyć. Dobra, jedź, ja będę już jechał.
Możesz jechać. Jest dobrze.
Dobra, jedziemy do chaty. Ja se pooprzątam, on niech sieje. Co tam jest, kurna, tu to jest 20 minut siania. Dosłownie. Prawie sobie ten... Kurde, pokrowce pozakładaliśmy, bo żeby się te fotele nie powydzierały już, bo już ten jest wytarty dobrze. Dosłownie. Przepuścimy samochód. No jeszcze pooprzątam i umyję rozsiewacz, nie? Bo na buraki to jeszcze trochę czasu, żeby wysiać przed siewem, a No tak to wygląda. Także jeszcze wam pokażę, jak tam myję go. Ale no dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodoba. Strzelcie lajka, suba, co tam wam się podoba. Komentujcie, może coś wiecie o tych ekoschematach więcej, to bym chętnie się dowiedział. No, umyjemy najpierw to. Już jest taki zadygany. Ale chyba pójdę sobie po oksy. Jak ja w okularach nic nie widzę, to w obiektywie pewnie już też nic nie widać. A w sumie nie wiem. Ale zobaczcie, jakie brudne. Uff. Dobra, później wam jeszcze włączę, bo tu to pewnie nic nie widać.
Wjedź nim tutaj, nie?
Dobra.
A ja zrobię drugi wiatr
Umyty, czysty. Ciągnik też odmyłem.
No.
A jutro będzie ojciec woził gnój prawdopodobnie. Oni tu robili teraz z tyłu te do rozwalania. O, widzicie te listwy takie. No. Praktycznie to, co było trzeba, to było zrobione. Serwis zrobiony. Będzie szło.